Witajcie, a dzisiaj mamy co? Dzisiaj mamy świeżutką Hondę, świeżutka, świeżutka, roczna. Także aplikujemy powłokę FX Protect. Ma właściwości samoregeneracji. Jest to powłoka dwuwarstwowa. Od czego zaczynamy? Pierwsza dawka bardzo duża. Ładny na wózeczek. I co robimy? Zaczniemy sobie od maski. Maska dosyć spora. I jak każdą jedną powłokę krzyżowo. Już sobie dołożymy. Robimy sobie środeczek maski i zobaczycie. Oczekujemy. Teraz co? Nowa fiberka. Składamy sobie. Ja sobie daję jeszcze raz. Mieć takie oto. O. Możemy jeszcze poczekać. Dobrze. Będziemy sobie ściągać nadmiar. Póki co bez problemu ściągamy nadmiar. Zobaczymy, jak w dalszej części. Nie dociskamy. Widzimy, że Ładnie schodzi. To nie ma co. Ma jednak coś zostać na lakierze. Bierzemy drugą fibrę. Ta może być już bardziej puszysta, ale niekoniecznie. Bardzo przyjemna. Nie ma co chwalić. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. To będzie taki, wiecie, cukiereczek. Powiem Wam, że nie ma różnicy między elementami. Może to jest taki kolor, ale naprawdę tu, gdzie położyłem, tak samo się błyszczy. Także jedziemy cały samochód, a Wam pokażę efekt później, jak będzie już dwie warstwy. Także do zobaczonka. Ok, gdy zrobiliśmy już cały samochód, odczekaliśmy pewien czas. Producent wskazuje na 4 godziny. Wszystko to jest zależne jest od temperatury. Nakładamy drugą warstwę. I powiem, że ta druga warstwa to jest Wisienka na torcie, ale jest tak ślisko, samo leci. Powłoka, fakt faktem nie jest gorąco, ale co mogę powiedzieć? Jest bardzo dobro, bardzo fajnie się kładzie, nie wysycha. Ja byłem w stanie położyć powłokę na dwoje drzwi i zdążyłem ją dotrzeć na spokojnie. Ale teraz co Wam jeszcze pokażę. Powłokę można położyć na każdy materiał. Czy będzie widać? Ale widać? Mega. Jeśli macie odtłuszczone wszystko, zobaczcie, jak pięknie. Powłoki nam starczy na tak duży samochód, bo zostało połowa produktu, więc szkoda by było nie zabezpieczyć takich plastików. Także tak jak mówię, powłoka mega wydajna, bo zużyliśmy pół butelki i spokojnie nam wystarczy na resztę samochodu. Także niedługo będzie test na osobnym błotniczku i tam będziemy powłokę rysować. Także zapraszam.